Witam Państwa, nazywam się Amanda Postolska, zapraszam na program Kawa z Agentem. Ale zanim w sumie opowiem Państwu, na czym będzie dokładnie, jak będzie wyglądać dokładnie mój program, chciałabym Państwu serdecznie podziękować za tak ogromne zainteresowanie moim wywiadem, którego byłam gościem z panem Marcinem Wenusem. Jest mi naprawdę niezmiernie miło, że tematyka rynku nieruchomości tak się Państwu spodobała. Nie ukrywam, jest to dodatkowa motywacja dla mnie, by móc dla Państwa stworzyć taki właśnie autorski program, na który chciałabym serdecznie zaprosić. Jak będzie wyglądać formuła programu Kawa z Agentem? Co tydzień będę zbierać dla Państwa około dziesięciu najważniejszych aktualizacji newsów z rynku nieruchomości, tak by mogli być Państwo na bieżąco ze wszystkimi informacjami, a nie musieli sami swojego czasu poświęcać na przeszukiwanie kilku, kilkunastu portali dziennie. Jest tego dosyć dużo, wiem, bo sama jako agent nieruchomości staram się być na bieżąco ze wszystkimi aktualnościami. Wiem, ile to czasu mm, zabiera, zatem wymyśliłam taką strukturę programu, by mogli Państwo mieć najważniejsze informacje w skrócie przekazane cotygodniowo, czyli taka wiedza odnośnie nieruchomości w pigułce, tylko po to, żeby mogli Państwo zmaksymalizować swoje zyski, jeżeli inwestują Państwo na rynku nieruchomości, na przyszłość nie popełniać jakichś błędów, bo będą Państwo wiedzieć, jakie na przykład przepisy za chwilkę mogą wejść, oraz przede wszystkim lepiej zaplanować swoje ruchy na rynku nieruchomości, bo będziemy również też bardzo często analizować zdania ekspertów, ich prognozy na temat rynku nieruchomości. Zatem zaczynamy. Pierwszy artykuł, który chciałabym Państwu przybliżyć, to taka dosyć istotna um, zmiana, która może się pojawić, ponieważ aktualnie konsultowany jest projekt e, rozporządzenia w sprawie warunków technicznych, jakimi powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. Z takich ważniejszych propozycji zmian, e, co może być istotne dla e, nas jako inwestorów, oczywiście też dla deweloperów. E, Jedna z takich ważniejszych zmian e, właśnie wprowadzanych e, to lokali dostępnych dla osób niepełnosprawnych w każdym nowym budynku wielorodzinnym ma być co najmniej sześć procent. Czyli w ogóle jest wprowadzane takie pojęcie jak lokal dostępny dla osób niepełnosprawnych. Będą to lokale, które będą miały troszeczkę inne parametry techniczne i jeśli kupimy taki lokal dostępny dla osób niepełnosprawnych, a będziemy chcieli jakiekolwiek zmiany w nim, na przykład wyburzyć ścianę, będziemy chcieli jakiekolwiek zmiany wprowadzić, będzie to lokal traktowany troszeczkę inaczej, ponieważ będziemy od tej pory potrzebować pozwolenia na budowę. Zatem jest to dosyć istotna zmiana. Każda najmniejsza zmiana, nawet mówię przesunięcie, wyburzenie ściany, będzie już traktowana jako samowola budowlana. Zatem warto mieć to na uwadze, jeśli te przepisy przejdą, we, przepraszam, wejdą w życie, Na pewno e, trzeba będzie mieć to na uwadze. Z kolejnych zmian mm, będzie też zmiana interpretacji słowa antresola. E, aktualnie prawo pozwalało bardzo e, nadużywać tego, tego sformułowania. Teraz chcą tutaj tym rozporządzeniem troszeczkę to uregulować, a mianowicie chcą wprowadzić, by antresola rozumiano jako górną część pomieszczenia wydzieloną w poziomie, niezamkniętą przegrodą budowlaną od strony wnętrza, z którego jest wydzielona, o powierzchni nie większej niż pięćdziesiąt procent powierzchni użytkowej pomieszczenia. Tak jak wspominałam, będzie to regulacja, która po prostu pozwoli mm, sformułować na nowo tą antresolę, bo tak jak mówiłam, obecnie daje, obecna interpretacja daje dosyć duże pola do nadużyć tego słowa. Najbardziej dotkliwe w praktyce mogą się natomiast okazać nowe przepisy dotyczące konieczności zapewnienia odpowiedniego nasłonecznienia w inwestycjach realizowanych w centralnych częściach miasta. Co to znaczy dla deweloperów? A mianowicie może się okazać, że jeśli nie będzie wystarczającego nasłonecznienia, deweloperzy będą już musieli pożegnać budowanie mieszkań jednostronnych od strony północnej. Jest to dosyć znacząca zmiana. Będzie to oznaczać, że deweloperzy będą musieli niektóre swoje projekty całkowicie zmieniać, ponieważ aktualnie nie było takiej potrzeby, by zwracać na to większą uwagę. Można było budować mieszkania jednostronne nawet od strony północnej. Jeżeli wejdą te rozporządzenia w życie, będzie to niestety dosyć znacząca zmiana, przede wszystkim dla deweloperów. Kolejna dość istotna zmiana dla deweloperów to sformułowanie, czym będą miejsca postojowe w garażu, a mianowicie projekt zakłada, że każde miejsce postojowe ma mieć zapewniony bezpośredni dostęp do drogi manewrowej. Takim przepisem zlikwidujemy więc możliwość projektowania miejsc rodzinnych, zależnych czy instalowania platform parkingowych, które są teraz bardzo, bardzo popularnym rozwiązaniem. Co to oznacza dla deweloperów i co to oznacza dla e, przyszłych e, kupujących e, w inwestycjach miejsca postojowe? Jeżeli deweloper będzie musiał zrezygnować z tych popularnych rozwiązań, które, nie oszukujmy się, pozwalają mu zwiększyć liczbę miejsc postojowych na jednym poziomie, będzie musiał budować niższe poziomy garaży. Jeżeli będzie musiał to robić nie mógł i nie będzie mógł korzystać z takiego właśnie powiększania sobie miejsc postojowych, tylko będzie musiał każde jedno miejsce zapewnić dojazd do drogi manewrowej, wtedy na pewno się to przełoży na ceny całych inwestycji i przede wszystkim na ceny miejsc postojowych, ponieważ teraz można było w mądry sposób zainstalować platformy, zrobić miejsca rodzinne, przez co zwiększyć liczbę tych miejsc. A teraz, jeśli już to rozporządzenie wejdzie w życie, no to niestety mm, takiego zabiegu deweloperzy nie będą mogli robić, a niestety odbije się to na nas jako na osobach, które będą chciały kupić te inwestycje deweloperskie, bo na pewno znacząco zwiększy to koszty wbudowania takiej inwestycji.
Mieszkania kuszą deweloperów komercyjnych. E, ciężko stwierdzić, czy tak naprawdę COVID e, miał tak ogromne znaczenie, że deweloperzy, którzy głównie słyną z rynku komercyjnego, e, właśnie coraz częściej wybierają rynek mieszkaniowy. Jest to dosyć ciekawe zachowanie, ponieważ wcześniej takie sytuacje nie miały miejsca, a coraz więcej właśnie deweloperów komercyjnych decyduje się na rozszerzenie swojej działalności, może nie na kompletne przekształcenie, tylko na dodanie właśnie rynku e, mieszkaniowego również do swojej oferty. I tak na przykład zrobił mm, giełdowy deweloper G T C, który poinformował, że ma właśnie w planach mm, rozszerzyć swoją ofertę o rynek mieszkaniowy. Z kolei e, Immofinanz wpadł e, niedawno na pomysł, by mieszkania wybudować na dachach niektórych swoich parków handlowych. Jest to firma, która posiada ponad sto e, parków handlowych na terenie całej Europy i chcą właśnie dachy tych swoich inwestycji zagospodarować lokalami mieszkalnymi. Jakby to miało wyglądać w liczbach? A mianowicie na stu parkach handlowych w całej Europie chcą zbudować portfel dwunastu tysięcy mieszkań. To jest naprawdę ogromna liczba, jak dla dewelopera, który wcześniej zajmował się tylko rynkiem komercyjnym. Oczywiście uzasadniają swoją decyzję w bardzo fajny sposób, tłumacząc, że tak naprawdę wejście w ten segment nie oznacza, że zmieniają jakkolwiek swoją strategię, bardziej po prostu nastawiają się na zrównoważony rozwój i neutralność klimatyczną. Zatem tutaj bardzo, myślę, teraz modna odpowiedź, ale bardzo jestem ciekawa tego projektu. Jeszcze chyba w Warszawie nie powstał taki projekt, nie przypominam sobie, żeby nawet był w planach taki właśnie projekt, by na dachu centra handlowego powstały lokale mieszkalne, biurowe jak najbardziej, ale mieszkalne jeszcze się z czymś takim nie spotkałam. Bardzo bym była ciekawa takich projektów. Stawki za wynajem mieszkań ostro w górę. Tutaj mamy taka, taką analizę z raportu Oto Dom, która wskazuje, że w ostatnim roku ceny mieszkań za wynajem poszybowały bardzo, bardzo ostro w górę. Oczywiście ma też troszeczkę wpływ na to pandemia, bo w ostatnich dwóch latach musieliśmy te ceny troszeczkę skorygować. Jednakże teraz już rynek, mimo dalej trwającej pandemii, ten pierwszy rok pandemiczny był na pewno dla najmu e, tragiczny. Tutaj kolejny rok pandemiczny okazał się e, nawet można powiedzieć ogromną wygraną, bo mimo tego, że ceny były wcześniej niższe, to teraz są naprawdę dużo, dużo wyższe. Nawet o dwadzieścia siedem procent ceny najmu poszły do góry. W Warszawie e, najem lokalu o powierzchni sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu metrów kwadratowych kosztuje prawie cztery przecinek siedem tysiąca złotych. To jest o ponad sześćset złotych więcej niż rok temu. Zatem są to naprawdę duże, duże podwyżki.
Oczywiście wiadomo, trzeba mieć to na uwadze, że ten rok pandemiczny pierwszy był dosyć trudny, ale ja jako osoba, która pracuje na rynku, jestem w stanie porównać to z perspektywą kilku lat wstecz. I tak rzeczywiście teraz w tym roku można szczególnie zauważyć, jak już ten rynek najmu wrócił, wrócił do normy, że ceny mimo to są wyższe niż były nawet przed pandemią, więc jest to na pewno dobra prognoza dla osób, które chcą zainwestować w mieszkania pod wynajem. Myślę, że na pewno tutaj nie będzie tendencji spadkowej. A jeszcze z takich kilku e, fajnych statystyk. Według danych Otodom e, za mieszkanie trzydzieści osiem metrów w Bydgoszczy trzeba było zapłacić o szesnaście procent więcej niż przed rokiem. We Wrocławiu e, ponad piętnaście procent, w Łodzi prawie trzynaście procent. E, A jednym z miast, które zanotowało niewielki spadek cen, są Katowice, gdzie mieszkania na wynajem stanowiły zero przecinek sześć procent w porównaniu, staniały, przepraszam, staniały o zero przecinek sześć procent w porównaniu z poprzednim rokiem. Zatem tylko tak naprawdę Katowice, ale to mówię, niewielki, niewielki spadek, większość miast w Polsce jak najbardziej na wygranej i to dosyć duże podwyżki. dwa tysiące dwudziesty pierwszy był na pewno fenomenalnym rokiem dla deweloperów i wyjątkowym. Dlaczego wyjątkowym? Rekordowa liczba sprzedanych mieszkań, rekordowa liczba wydanych pozwoleń. I w tym właśnie artykule chciałam Państwu opowiedzieć i przytoczyć wypowiedzi trzech osób właśnie z branży deweloperskiej, ich prognozy na ten rok nasz, który się właśnie rozpoczął. Czy ceny będą szły do góry, czy jednak będą spadać, chociaż tutaj mogę zdradzić, że raczej takich, takich prognoz nie ma, takich spekulacji, ale za sekundkę Państwu przeczytam. Na pewno są to bardzo ciekawe wypowiedzi, które warto sobie przeanalizować już według własnej opinii. A mianowicie Nikodem Iskra, prezes Murapolu, oczekuje, że popyt na mieszkania będzie się utrzymywał na wysokim poziomie. Wpływ na ten trend mają wysoki deficyt lokali w Polsce oraz wciąż sprzyjające warunki makro, czyli rosnące płace, wysoka siła nabywcza mierzona tym, ile metrów kwadratowych można kupić za średnią pensję. Postrzeganie zakupu mieszkania jako formy zabezpieczenia na przyszłość. Ceny mieszkań nie spadną, nie ma ku temu żadnych przesłanek, utrzymuje się wysoki popyt, banki chętnie udzielają kredytów, a z drugiej strony koszty realizacji przedsięwzięć deweloperskich się nie obniżą, wylicza pan Iskra. Natomiast prezes Atalu Zbigniew Juroszek podkreśla, że nie wiadomo, jak mocno referencyjna stopa procentowa pójdzie w górę, ale przy około dwóch procentach rynek działał dobrze. Trzeba pamiętać, że wynagrodzenia rosną i banki na bieżąco dostosowują politykę kredytową. Może dojść do sytuacji, że branża deweloperska zróżnicuje się i będą widoczne spółki, które wyraźnie lepiej sobie radzą na rynku i oczywiście te słabsze. Spółki o większym potencjale będą dalej notować dobre wskaźniki, a w tym oczywiście sprzedaż jak najbardziej będzie również na bardzo dobrym poziomie. Tutaj mówi pan Juroszek. Natomiast Andrzej Gutowski, wiceprezes Ronsona, oczekuje, że w aktualnym roku e, pojawi się delikatne schłodzenie na rynku i stabilizacja, ale mimo to ceny mieszkań będą dalej rosły. O około cztery procent w skali roku, na co wpływ ma poziom stóp i ograniczona dostępność finansowania dla części klientów. W efekcie dwa tysiące dwudziesty drugi będzie rokiem dużo większej konkurencji deweloperów. Według Gutkowskiego wysokie ceny lokali i trudniejszy dostęp do kredytów będą wsparciem rynku najmu. Dlatego rynek P R S będzie zachęcał kolejne fundusze do inwestycji w Polsce. Jest to niestety bardzo niepokojący sygnał, ponieważ bardzo podobna sytuacja miała miejsce w Berlinie, gdzie rynek najmu jest właśnie zdominowany przez fundusze inwestycyjne, które wykupiły większość mieszkań właśnie w momencie, kiedy e, osoby, które mieszkały w Berlinie, nie były, osoby prywatne oczywiście, tak, nie były w stanie same zakupić tych lokali, więc myślę, że jest to taka dosyć pesymistyczna wizja. Mam nadzieję, że się taka wizja nie spełni w Warszawie, ale warto mieć to z tyłu głowy. Na pewno taki scenariusz nie byłby korzystny dla rynku najmu. Ostatnio ogromnym zainteresowaniem cieszą się mikroapartamenty. Co to są tak naprawdę te mikroapartamenty i czy w ogóle warto w nie inwestować? Zgodnie z przepisami lokal poniżej dwudziestu pięciu metrów kwadratowych nie jest lokalem mieszkalnym. Ale czy jest jakiekolwiek wyjście, żeby tutaj zainwestować w jeszcze mniejsze lokale niż dwudziestopięciometrowe? Oczywiście, że tak. Tutaj deweloperzy sobie z tym poradzili, zaczęli budować inwestycje, które nazywają się apartamentami inwestycyjnymi, które nie spełniają tych norm lokalu mieszkalnego, ale są lokalami użytkowymi poniżej dwudziestu pięciu metrów. I ku zdziwieniu wszystkich cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Są naprawdę świetną inwestycją, jeżeli chodzi o zainwestowanie niewielkiej kwoty z bardzo dobrą stopą zwrotu. O tym zaraz Państwu troszeczkę więcej przeczytam, na konkretnych liczbach będę bazować. E, oczywiście dlaczego wspominamy o tych mikroapartamentach? E, bardzo głośno było ostatnio o deweloperze z Koszalina, który postanowił wybudować dwu i pół metrowy lokal mieszkalny. No, mieszkalny, ciężko go nazwać mieszkalny, ale tak, lokal, który mm, chce zacząć sprzedawać, tłumacząc oczywiście, że taka jest potrzeba rynku. No, w internecie wybuchła ogromna burza, tak jak właśnie widzimy tutaj na e, tym słynnym memie, e, żeby znaleźć mikroapartament spośród lodówek. E, Niemniej jednak ten temat ponownie właśnie mikroapartamentów dzięki temu deweloperowi powrócił tutaj na szersze grono omawiania w internecie. Zatem chciałabym właśnie Państwu teraz opowiedzieć, czy w ogóle jest warto wchodzić w takie mikrolokale, bo z tego, co zauważyłam, nawet część moich klientów tak troszeczkę niepewnie do tego podchodzi, a myślę, że naprawdę nie ma się czego obawiać. Zaraz Państwu e, przeczytam na konkretnych liczbach, że naprawdę jest to rewelacyjna forma inwestowania pieniędzy. Um, Powiem Państwu tak, z analizy portali Morizon i Gratka wynika, że średnie ceny lokali poniżej dwudziestu pięciu metrów kwadratowych na rynku wtórnych w Warszawie to siedemnaście tysięcy z metra, w Krakowie to jest prawie piętnaście tysięcy z metra, w Gdańsku szesnaście, w Łodzi siedem i pół, w Poznaniu dziesięć tysięcy sześćset, a we Wrocławiu prawie trzynaście tysięcy za metr kwadratowy. Wydaje się, że jest to dużo, jednakże musimy pamiętać, że ceny najmu w tych mikroapartamentach no, znacząco się różnią od tych cen najmu w klasycznym rynku em, mieszkań na wynajem. Dlaczego? Ponieważ te mniejsze apartamenty poniżej dwudziestu pięciu metrów są bardzo często e, brane na tak zwany najem krótkoterminowy. I tutaj zaś zarobek jest już naprawdę imponujący. Musimy pamiętać, że miesięczna stawka najmu za jeden metr kwadratowy małego mieszkania może nawet przekraczać sto złotych netto, bez czynszu. W przypadku zaś najmu krótkoterminowego może być powyżej stu złotych netto, nawet do stu dwudziestu złotych netto za metr kwadratowy. Więc myślę, że tutaj naprawdę warto zwrócić na to uwagę. W małe mieszkania zawsze warto inwestować, ze względu na mały metraż, koszt zakupu jest relatywnie mały, a rentowność wysoka. W razie potrzeby nie ma problemu ze sprzedażą takiego mieszkania i szybkiego wyjścia z powodu inwestycji. Tutaj mamy takie podsumowanie na portalu Morizonu i Gratki, bo teraz te dwa portale się połączyły i tutaj właśnie zrobiły takie podsumowanie. Myślę, że to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy temat, te mikroapartamenty, żeby zainwestować pieniądze. Mówię, nie są to duże kwoty, a można naprawdę bezpiecznie zawsze uciec bądź dawać na wynajem krótkoterminowy z bardzo dobrą stopą zwrotu. Ceny nieruchomości mieszkaniowych wzrosną w dwa tysiące dwudziestym drugim roku o dziesięć procent, oceniają analitycy Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Spodziewamy się, że wzrost cen nieruchomości w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim wyniesie około dziesięć procent. Już obecnie widzimy tendencję wzrostową w większości dużych miast. Ceny mieszkań podwyższać będzie presja kosztowa. To efekt skokowego wzrostu cen materiałów i wysokiej dynamiki wynagrodzeń w budownictwie, napisali analitycy Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Zaś w roku kolejnym, dwa tysiące dwudziestym trzecim, spodziewają się wzrostu o osiem procent. E, tutaj też taka jedna mała ciekawostka. Globalne badanie U B S wskazuje, że ryzyko wystąpienia bańki na rynku polskim jest jednym z najmniejszych ze wszystkich państw w Unii Europejskiej. Taki optymistyczny mały wątek, bo część osób myślę, żeby się z tym nie zgodziła, jednakże tutaj te globalne badania potwierdzają, że ryzyko wystąpienia bańki na naszym polskim rynku jest praktycznie zerowe. Hiszpania idzie na wojnę z wynajmującymi. Wynajem mieszkań w Hiszpanii to coraz bardziej ryzykowna inwestycja. Tamtejsze władze tolerują nadużywanie prawa przez lokatorów. Ma też miejsce ustawowe ograniczanie czynszów. Hiszpańska mieszkaniówka jest ciekawym i raczej mało pozytywnym przykładem w skali całej Europy. Najpierw doświadczyła ona długoterminowego boomu, który skutkował wzrostem udziału budownictwa w P K B do rekordowego poziomu szesnastu procent. Później nastąpiło cenowe załamanie, a ruch budowlany w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące czternastego praktycznie zamarł. Teraz hiszpański rynek mieszkaniowy po kilku latach względnego spokoju znowu staje się e, polotem do ryzykownych eksperymentów. Lewicowa koalicja próbuje mocno uregulować czynsze i jednocześnie toleruje nadużywanie prawa przez lokatorów. Warto wspomnieć, że jeszcze pierwszy rząd Pedra Sancheza w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku wprowadził przepisy dające wspólnotom autonomicznym prawo do regulowania czynszów za wynajem. Z uchwalanych regulacji w najgwie-, w największym stopniu, przepraszam, skorzystała Katalonia. Szybko okazało się jednak, że tamtejsze rozwiązania zostały uznane za niekonstytucyjne. Dlatego taka mała, e, tutaj czerwona flaga, jakby ktoś rozważał inwestycje w Hiszpanii, myślę, że warto, e, być tam na bieżąco z aktualnym prawem, e, ponieważ można się niestety niemiło zaskoczyć. Tym akcentem, e, bardzo, bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie mojego programu. Mam nadzieję, że będzie się Państwu taka formuła podobać i do zobaczenia za tydzień. Dziękuję pięknie.